Dzień dobry wieczór wszystkim naraz i każdemu z osobna. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Człowiek Renesansu. Mamy już luty, a to oznacza ni mniej, ni więcej, że wszystkie z moich postanowień noworocznych mają za sobą już pierwszy odcinek, a zarazem wstęp. Tak więc teraz już zaczęła się tylko kontynuacja. Jak zawsze mam nadzieję, że mieliście wspaniały dzień, może nawet tydzień, ponieważ dzisiaj porozmawiamy sobie o kolejnym etapie mojej drogi do wsadu, czyli o diecie. Ach, dieta, to magiczne słowo, które spędza sen z powiek wszystkim osobom związanym jakkolwiek z fitnessem. I te wszystkie pytania, czy mogę zjeść pizzę, kiedy cheat meal day, kiedy będę mógł wyjść ze znajomymi na piwo i czy jeżeli zjem jednego kepsa, to cały mój postęp pójdzie się. Spokojnie, moi mili, można nienawidzić siebie samego za swoje nawyki żywieniowe, można płakać z powodu, że nasi znajomi wychodzą w piątek na piwo, a my musimy przygotować te wszystkie kurczaki z ryżem i sałatki, jeszcze do tego wszystko to wszystko zjeść. Oczywiście, że można, ale nikt nie mówi, że trzeba. A wystarczy użyć jednej rzeczy, o której mało się mówi i mimo, że mają praktycznie każdy, to mało osób jej ostatnimi czasy używa, jak widzę. Chodzi oczywiście o rozum i zdrowy rozsądek. A jako że te dwie rzeczy, które są po części jedną, przydają się w każdej dziedzinie życia, to i tutaj warto ich użyć. I od razu na wstępie, poza zachęceniem Was do zostawienia subskrypcji, czyli kliknięcia w ten czerwony przycisk na dole pod filmem, informuję, że nie jestem żadnym dietetykiem, nie jestem żadnym trenerem personalnym ani nikim w tym stylu. Jestem jedynie młodym człowiekiem, który interesuje się koszykówką i chce być w tym dobry, dlatego też interesuje się treningiem na siłowni i w tym też chce być dobry, dlatego interesuje się dietą i tego typu sprawami. Tak więc większość rzeczy, które teraz usłyszycie, są moimi przemyśleniami i domysłami na temat wymienionych wcześniej tematów po zgłębieniu różnego rodzaju artykułów, filmów branżowych i tego typu spraw. Tak więc nie ponoszę odpowiedzialności za to, jeżeli pobijecie rekord świata w martwym ciągu, jak również za popadnięcie w anoreksję. Chociaż wolałbym, żebyście z dwojga złego wybrali tą pierwszą drogę. W każdym razie, jako że planuję wykonać wsad do kosza, czyli wyskoczyć z piłką do koszykówki na odpowiednią wysokość, a później wsadzić ją w obręcz, potrzebuję całkiem dużej siły i muszę zorganizować sobie jakiś plan dietetyczny, żeby na tej sile zyskać, bo jak wiadomo, głodowanie wcale siły nie dodaje, a wręcz przeciwnie, nawet powoduje, że jej trochę ubywa. A jako że muszę wyskoczyć całkiem wysoko do góry, to moim głównym przeciwnikiem jest grawitacja, która ściąga mnie na dół. Tak więc muszę zebrać stosunkowo dużo siły w nogach, żeby w ogóle wybić się z podłoża. Niestety jest taki problem, że im więcej siły w nogach, tym te nogi są trochę większe, tym trochę ich większa masa, a im większa masa, tym więcej siły potrzeba, żeby się w ogóle wybić. Tak więc będę musiał znaleźć jakiś balans pomiędzy siłą a stosunkowo niską masą. A jako że ludzie są zwierzętami stadnymi, to wypadałoby też trochę przypakować. Tak więc muszę w gruncie rzeczy stworzyć idealną dla siebie dietę, albo przynajmniej dobrą.
Na całe szczęście żyjemy we wspaniałych czasach, w których mamy dostęp do internetu i nieograniczonej prawie ilości informacji, a jako że nie tylko ja mam wygórowane oczekiwania wobec swojego ciała i jego możliwości, to w internecie można znaleźć wiele informacji, jak zorganizować sobie dietę i plan treningowy, żeby osiągnąć takie cele, jakie chcę osiągnąć. I tutaj należy zaznaczyć, że nie jestem jakimś profesjonalistą, który celuje w poziom mistrza świata, tylko młodym człowiekiem, który już nie ma w szkole lekcji W F u i chce jakoś pozostać aktywny fizycznie, wkraczając w dorosłe życie, plus może jeden poziom wyżej, bo chce zrobić coś, co niewiele osób potrafi zrobić, a chodzi oczywiście o wykonanie tego nieszczęsnego wsadu. Jeśli chodzi o dietę, no to sprawa wygląda całkiem prosto. Zacząłem przede wszystkim od wyliczenia swojego zapotrzebowania kalorycznego i bardzo dobry kalkulator znajduje się na stronie fabryka siły kropka p l slash b m r. I tak jak można w internecie znaleźć wiele wzorów na samodzielne obliczenie zapotrzebowania kalorycznego, tak większość z nich nie uwzględnia wzrostu oraz wieku. W każdym razie przy moich obecnych wymiarach i chęci utrzymania wagi wyszło mi, że potrzebuję około dwa tysiące sześćset kalorii dziennie. Spoko. Ale jako że chcę skakać i mieć więcej siły, no to postanowiłem dodać jakieś tam dwieście trzysta kalorii, żeby poszło to wszystko w nogi, żeby nogi miały chęć i energię, żeby wylatywać w górę i w przestworza. Tak więc wychodzi tam mniej więcej dwa tysiące osiemset, dwa tysiące dziewięćset kalorii dziennie. Dla niektórych może to się wydawać dużo, dla niektórych mało. Dla mnie jest to w sumie takie neutralne, bo miałem okresy, gdzie jadłem albo półtora tysiąca kalorii dziennie, albo trzy tysiące dwieście, a dzieląc te powiedzmy dwa tysiące osiemset na cztery posiłki dziennie, no to daje siedemset kalorii na posiłek, czyli dla mnie to są w sumie ilości śladowe. Następnym ważnym elementem są makroskładniki, czyli białka, węglowodany i tłuszcze. I jako że nie planuję przechodzić na żadną dietę keto, to wszystkie pojawią się w diecie. I tak jak w przeszłości już miałem jakieś tam swoje diety i liczyłem tylko białka, to pod koniec dnia węglowodany i tłuszcze się zgadzały, tak więc jestem w stosunkowo dobrej sytuacji. Zostają więc białka, które pełnią rolę podstawowego budulca masy mięśniowej, wpływają na stan kości oraz regenerację tkanek mięśniowych. Czyli coś dla mnie. Niektórzy mówią, że dla sportowców odpowiednią ilością są dwa gramy białka dziennie na każdy kilogram masy ciała. Czyli dla mnie wychodzi to sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu gram białka dziennie, a jako że jestem bardzo wybredny, będę prawdopodobnie je spożywał w postaci jajek, serów, szynek, kurczaka i innych mięs. No i okazjonalnie może ryby, ale szczerze w to wątpię. Jeśli chodzi o węglowodany, no to przede wszystkim pieczywo i ryż, od czasu do czasu jakieś makarony, no i ewentualnie jakieś tam warzywka. A jeżeli chodzi o tłuszcze, no to też znowu ser, wędliny, olej, na którym będę smażył kurczaka i pewnie coś jeszcze się znajdzie.
No i ostatnia, nie mniej ważna rzecz, last but not least, regularność. To akurat jest moja największa bolączka, ponieważ nie mam jeszcze zwyczaju regularnego jedzenia i jem wtedy, kiedy jestem głodny, a nie wtedy, kiedy muszę jeść. A jakoś w moim domu nie ma specjalnie tradycji wspólnego jedzenia posiłków, bo każdy pracuje o różnej porze dnia i nocy, tak więc każdy je wtedy, kiedy ma okazję. W każdym razie jest to coś, nad czym powinienem się szczególnie skupić. Jak już powiedziałem, planuję sobie dietę podzielić na cztery posiłki dziennie, czyli śniadanie, drugie śniadanie, obiad i kolację. I prawdopodobnie będę je jadł co mniej więcej cztery godziny, czyli jeżeli powiedzmy zacznę sobie o dziewiątej, to skończę również o dziewiątej, tylko że wieczorem. A przynajmniej taki jest plan. Konkretnych posiłków nie będę wam wymieniał, bo w mojej opinii układanie diety jest trochę jak układanie klocków Lego. Jeśli masz jakiś końcowy plan i trzymasz się podstawowych zasad, to reszta jest już tylko kwestią twojej wyobraźni. Mam tylko nadzieję, że będzie mnie stać na tą całą dietę. A jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak planuję zarabiać pieniądze, to zapraszam was na poprzedni odcinek na tym kanale, który był o rozwijaniu własnej firmy. Link oczywiście znajdziecie w opisie. A to jest już koniec tego odcinka. Jak zawsze mam nadzieję, że się spodobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, wbijajcie na wszystkie social media, linki znajdziecie w opisie i udostępnijcie ten film znajomym, aby też się czegoś dowiedzieli. Widzimy się w następnym odcinku już za tydzień w niedzielę o godzinie szesnastej. Będzie to odcinek, o ile mnie pamięć nie myli, o nauce języka obcego. Liczę na waszą obecność, a do tego czasu trzymajcie się ciepło. No i cześć!